Uniwersytet Rzeszowski wpisuje się w najnowsze trendy edukacyjne i obserwując rynek pracy, tworzy nowe kierunki kształcenia, stawiając na rozwój w zakresie nauk ścisłych i technicznych. Ze środków unijnych budowane jest nowoczesne Centrum Mikroelektroniki i Nanotechnologii, które pozwoli na przekazywanie wiedzy praktycznej oraz badania na najwyższym poziomie. Mechatronika jest interdyscyplinarną dziedziną wiedzy łączącą układy mechaniczne z nowoczesną elektroniką i informatyką. To dynamicznie rozwijająca się dyscyplina związana z projektowaniem, wytwarzaniem i obsługą wielofunkcyjnych, zintegrowanych urządzeń i systemów o modułowej strukturze. Jej rozwój stymulowany jest nieustannym rozwojem komputerów, technik informatycznych, technologii materiałowych i elektroniki.
Mechatronika obejmuje różnego rodzaju urządzenia modułowe zintegrowane z systemem sensorów, zintegrowane z różnymi kartami akwizycji danych, współpracujące z zaimplementowanym oprogramowaniem i z różnymi urządzeniami wykonawczymi. Takie najbardziej popularne urządzenia mechatroniczne to przede wszystkim aparat fotograficzny, komórka, ale także urządzenia, które nas otaczają, cały sprzęt AGD to urządzenia mechatroniczne, także różnego rodzaju automaty, na przykład do kawy czy wydające napoje. To wszystko coraz częściej pojawia się wokół nas i wymaga po pierwsze projektowania, po drugie obsługi, serwisowania. Absolwenci, którzy ukończą takie studia, mają naprawdę zapewnioną pracę.
Decyzja ta o uruchomieniu tego kierunku wpisuje się w formułę XXI wieku, jakim są systemy złożone, a więc nierozerwalność wielu obszarów, wielu procesów i tutaj mamy właśnie przykład mechatroniki. Absolwenci tego kierunku, nowego kierunku dla naszego regionu, po jego ukończeniu będą mieli większe szanse na znalezienie zatrudnienia, no przede wszystkim dlatego, że nasz region coraz większą wagę przywiązuje do nowoczesnych technologii, a ukończenie przez nich tego kierunku spowoduje elastyczność zatrudnienia i na pewno większe szanse na znalezienie pracy w naszym regionie.
W ostatnim okresie obserwuje się duże zapotrzebowanie na inżynierów posiadających umiejętności z zakresu nanotechnologii i mechatroniki, zarówno do pracy w biurach projektowych, w firmach produkcyjnych, centrach badawczo-rozwojowych i w eksploatacji nowoczesnych urządzeń.
Rynek jest oczywiście bardzo chłonny na inżynierów. Mamy w tej chwili bardzo duży niedobór osób, które reprezentują takie wykształcenie.
Uniwersytet Rzeszowski zachęca do zapoznania się z nową ofertą edukacyjną. Studiuj z nami! Postaw na przyszłość. Postaw na nowoczesność. Postaw na technologię.